Wspomniała o listach broni, które znalazły się na
Wojtek, Polacy się budzą za twoim jak gdyby, za twoją organizacją tego dzisiaj przedsięwzięcia, no bo to coś niesamowitego.
kiedy
Byłem po tej drugiej stronie i widzę konsternację, widzę zdenerwowanie, bo narracja im się sypie.
jeszcze byłem rejestratorem
My po prostu mówimy prawdę. Jak mówi Małgorzata Grupa, profesor, która robiła pierwszą ekshumację, nasza przyjaciółka serdeczna, która miała tu z nami być, ale ma dzisiaj bardzo ważne wydarzenia.
był jeden bardzo istotny szczegół. W pracowniku Nowina, gdzie w tej sali pomniku Jedwabnego pracowała grupa naukowo-akademicka poszukiwana, znajdowała pozostałe poszukiwania.
Tam są bardzo trudne sprawy na wydziale, na którym pracuję, na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Nie mogła z nami być, to się okazało wczoraj. Mówi o tym, że ziemia nie kłamie.
Znaleziono coś, co jest do tej pory wielokrotnie niewyjaśnione i
Ziemia mówi prawdę. Ziemia nie ma poglądów politycznych ani żadnych innych. Jest jaka jest. I w tej ziemi ona była o krok od pokazania, że była to zbrodnia niemiecka.
według mnie kolejnym dowodem na to, że tam Żydzi byli zamordowani nie tylko z Polonii, ta pierwsza grupa przynajmniej, ta pierwsza grupa czterdziestu, czterdziestu pięciu Żydów była zamordowana poprzez zastrzelenie.
Odkopywała tą prawdę kawałek po kawałku. I wtedy wkroczył rabin Schudrich, amerykański Żyd, który sam siebie nazwał rabinem polskim e, i który rozpoczął wielką nagonkę na tą grupę, nomen omen Małgorzaty Grupy, grupę badawczą. Przerwana ekshumacja na skutek fatalnej decyzji ministra sprawiedliwości, który uległ Żydom, Lecha Kaczyńskiego.
Ta uliczka nie mogła przetrwać z jednej prostej przyczyny. Po tym ciężkim kilkudniowym wyniku, który przyniesie, przyniosła ta grupa czterdziestu młodych, wyselektjonowanych, jak mówię rejestrze,
E, prawda została zakopana. Po paru miesiącach rabin Schudrich powiedział w mediach, e, Polacy nie chcieli ekshumacji, bo wiedzieli, że gdyby ją doprowadzili do końca, to odkryliby polską zbrodnię.
przycisnęło Pastorsztajna, czy później tak procesów,
Cynizm, podłość tego człowieka nie zna granic.
procesu czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy, czyli, czyli dwudziestu prokuratorów
Przez następne lata wszyscy na wyścigi przepraszali za rzekomo polską zbrodnię w Jedwabnem. To nie jest polska zbrodnia, to była zbrodnia niemiecka.
tam, tam osób było więcej, ale tak konserwatorów, że tak powiem, dorywano, zamordowani czy bardzo sprawcami mordu w Jedwabnym,
Z Jedwabnego uczyniono symbol polskiego nazizmu i mordowania Żydów przez Polaków. Jedno wielkie podłe kłamstwo. Świat w to kłamstwo uwierzył. My dziś udało się po wielu zabiegach, staraniach, które musiały być w ciszy, nabyć tę ziemię trzydzieści metrów od miejsca autentycznej tragedii, ale tragedii, która jest wykorzystywana instrumentalnie.
świadczy o tym, że pokonali tego Niemca. Ja muszę Państwu powiedzieć, że po stronie Jedwabnej pomocnikami
Bo to, że Żydzi zostali zamordowani, nikt tego nie neguje, choć oczywiście nie w takiej liczbie, jak Żydzi mówili jeszcze parę lat temu, że tysiąc sześćset, dziś wiemy, że mogło być ich stu kilkudziesięciu.
powrót do Jedwabnego, powrót do Jedwabnego, powrót do Jedwabnego. Pracowałem tutaj z panem prokuratorem Jankowskim z Gdańska.
I tak dużo zamordowanych przez Niemców.
Ta sprawa, sprawa Jedwabnego została wtedy przeniesiona do Lewej Wschodniej, dla potrzeb interwencjonistów sprawy Żydowskiej i przekazano to Państwu.
Ale Żydzi mówią, że Polacy. Dlaczego? Dlatego, że traktują to jako instrument nacisku, szantażu, wymuszaniu, wymuszaniu na nas różnych rzeczy i de facto robienia z nas nazistów. Robią to dla pieniędzy władzy i Polin.
Ja spędziłem no, długi czas, bo to jest w kurach, bo nowego czasookresu i przejrzałem, właściwie przeanalizowałem wszystkie dokumenty, które znajdują się w tych
Długo by o tym mówić. Mamy tę ziemię. To jest nasza ziemia, z której już nie odejdziemy. trzydzieści metrów od miejsca kłamstwa powstaje, tra-, autentycznej tragedii, ale też miejsca kłamstwa. Powstaje miejsce prawdy. Siedem stacji, które będą mówiły o relacjach polsko-żydowskich na przestrzeni dziejów.
cytatach. To jest dwadzieścia siedem Muszę Państwu powiedzieć, większość dokumentów była nieznana, bo wcześniej jeszcze przekazywano właśnie wspomnianego pana Mackiewicza i później pana profesora Kossaka
Będą opowiadały o tym wydarzeniu, które tu się działo dziesiątego lipca czterdziestego pierwszego roku. Będą, będą mówiły o tym, co wydarzyło się wcześniej i później. Będą mówiły o zdradzie Żydów, o zbrodniach Żydów na Polakach. Dość tej zakłamanej żydowskiej narracji.
zbiór dokumentów i zbiór komentarzy, które powrotu Jedwabnego stworzonego, prawda, prawie, prawie dwa i pół tysiąca stron.
To wszystko będzie w tym miejscu. Nie usuną nas stąd. To będą wielotonowe kamienie, gdzie będą te napisy w języku polskim, angielskim, jidysz.
Dwa tysiąc temu było przedstawione wszystkie dokumenty zebrane wtedy.
To wszystko tu stanie. Siedem stacji, a na środku pomnik prawdy, który bardzo dokładnie opowie w trzech językach o wszystkim, co się tu działo.
Ja powtarzam zebrane, bo e, uważam, że Ręka Stalina nie została tak do końca e, przeprowadzona z jednej prostej przyczyny.
Czemu ma to służyć? To będzie jak wyrzut sumienia.
E,
Politycy dziś składają tam wieńce.
dzisiaj musielibyśmy, i ja tę przyczynę powiem, ja zaniedbuję przekazywanie dokumentów do ustalenia z różnych historycznych, na przykład
Kancelaria premiera, kancelaria prezydenta, a Żydzi mówią, wszyscy czczą ofiary polskich zbrodni. Nie. Teraz polski polityk Może będzie miał moment do namysłu. Czy składać miejsce w miejscu autentycznej tragedii, ale które jest wykorzystywane instrumentalnie do kłamania i obarczania nas nie naszą zbrodnią, czy może pójść obok i złożyć wieniec kwiaty w miejscu pamięci wszystkich ofiar, tych sowieckich, które powstały z donosu Żydów, bo to żydowscy sąsiedzi donosili na Polaków.
Warto tu zacząć dokumenty, bo termin zostały po prostu skasowane od i należały przez długi czas w Ukrainie, nawet dwa, trzy lata. Nie było, więc mówienie tutaj od pana Lachowicza i, i od Hasła, że korespondenta archiwalna została zebrana bardzo rzetelnie, jest według mnie nieuprawnione.
To była rodzina oficera, księdza, to byli harcerze.
Ale wracając, wracając do analizy akt, wspomniałem, że dokumentacja, która była, była mi, była mi znana w archiwum
Żydzi to wiedzieli, bo byli sąsiadami. Mówili Sowietom, sąsiedzi wywozili tych ludzi na nieludzką ziemię. Od książ... I Jan Tomasz Gross w książce Sąsiedzi odwrócił historię, napisał Sąsiedzi. Można by napisać zupełnie inną książkę pod tym samym tytułem. Żydowscy sąsiedzi, którzy na skutek swoich donosów doprowadzili do martyrologii tysięcy mieszkańców Jedwabnego i okolicznych miejscowości.
i analizowałem tą publikowane w archiwum oczywiście właśnie dokonała dużo dziwnych, wprowadził wiele nowych elementów, których, muszę powiedzieć, niestety polscy prokuratorzy wojewódzcy nie rozszerzali.
Bo historia była zupełnie odwrotna. A więc będzie tu miejsce, gdzie będzie można złożyć kwiaty, wieńce, pomodlić się za ofiary polskie z rąk Sowietów i donosu Żydów z lat trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden i polskie i żydowskie z czasów okupacji niemieckiej czterdzieści jeden czterdzieści cztery i później jeszcze w czterdziestym piątym roku.
A potem tego mówiliśmy opisu akurat starałem się tą sprawę przeanalizować. Nie będę tutaj o roli Niemców nie, nie będę wspominał o, o panu Szaperze, prawda, który jest tam na transparencie wymienionym
I to jest miejsce, w którym ta prawda będzie, będzie krzyczeć ze wszystkich sił. Dosyć waszych kłamstw.
i o, o jego oddziale, to zresztą mówił doktor Gross.
Tu jest miejsce prawdy, tam jest miejsce autentycznej tragedii, ale zarazem miejsce wykorzystywane w sposób manipulancki, miejsce mistyfikacji.
Ja natomiast wspomnę o wcześniejszych ustaleniach korespondenta niemieckiego Süddeutsche Zeitung Thomasa Urbana, prawda, który jakby był, bo skąd się wziął Szaper?
My się stąd nie damy wygonić, a zatem wierzymy, że być może następny rząd, jeśli będzie to rząd polski, mając tyle danych i mając tuż obok to miejsce,
Szaper, Szaper właściwie nazwisko Szapera i nazwisko i jakby liczba jego działalność Einsatzverbandów tutaj na terenie, na terenie województwa podlaskiego i tam w okolicach Łomży.
zdobędzie się na ten decydujący krok, bardzo odważny, bo do tego trzeba odwagi, przeciwstawić się Żydom. I przeprowadzą pod nadzorem jakiejś międzynarodowej komisji uczciwą ekshumację. A jeśli przeprowadzą, to my wierzymy, że dokopią się do prawdy o niemieckiej zbrodni i wtedy w proch i w pył rozpadnie się to główne kłamstwo, bo ze zbrodni jedwabieńskiej Żydzi zrobili symbol polskiego nazizmu rozpoznawalny w Ameryce, Kanadzie i na całym świecie.
W Łomży dwa tysiące pierwszy dwa tysiące pierwszy rok. W odpowiedzi na książkę Jana Tomasza Grossa, Sąsiedzi Zagłada Żydowskiego Miasteczka, Tomasz Urban przeprowadził w Toroncie, prowadził tereny Wartburga dokładnie,
Powiesz Jedwabne i już wiesz, to miejsce, gdzie Polacy mordowali Żydów.
dobry
Odbierz im ten zakłamany symbol kłamstwa i mają problem.
Metalowy skrzyp lat sześćdziesiątych, kiedy Niemcy
Dlatego konsternacja, od której, Piotrze, zacząłeś. Skonsternowani Żydzi. To nie tak miało być.
prowadzili śledztwo w stosunku do Szapera.
To jest właśnie pierwszy element. Jeżeli byli skonsternowani, ja tam nie byłem, ale jeżeli mówisz, byli skonsternowani, to bardzo dobrze. Powinni się wstydzić.